Witam, witam, jesteśmy w podobnej grze do Outlasta, więc zaczynajmy. Ma być bardzo straszna? No, chcę to zobaczyć. Ja pierdzielę, co to biegło? Hospital, czyli jesteśmy w szpitalu. No fajnie, no fajnie, fajnie. Super. Na, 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 na. Biegniemy sobie na, na. Zamknięte. Łóżko, super. A, trumny. Ofensywnie, ofensywnie. Ofensywnie, ofensywnie. Jednak nie potem do góry. Co ja tu mam zrobić? Na razie, no łóżko, ofensywnie. Łóżko, no pięknie łóżko. Dzisiaj to będzie bardzo krótki odcinek. Chciałbym tylko wam przedstawić, że mogę nagrać z tej gry, czyli Outlast na iPhone'a. Chciałbym przedstawić wam, że takie gry są w ogóle, więc jestem na razie... O, Kręcimy się wokół. Diskoteka. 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 Dobra, za jaki papel, nie strasznie. Dobra. To był taki filmik. Chciałbym pokazać wam, że jest gra podobna do Outlasta na Androida oraz iOSa. Teraz będę się z wami żegnał. Jak chcecie więcej odcinków z tej gry, łapka w górę, więc będziemy nagrywać. Oraz